Pewnego dnia mężczyzna przypadkiem zdobył pelerynę niewidkę. Założył ją bez większego entuzjazmu, ale ku jego zaskoczeniu miejsce, które przykryła, natychmiast zniknęło. Gdy upewnił się, że peleryna działa, w jego głowie zrodziła się zła myśl. W tym momencie przyszedł służący, więc mężczyzna wykorzystał okazję, by przetestować efekt peleryny. Służący, nie widząc nikogo, zaczął go wyzywać. Mężczyzna jednak się nie zdenerwował. To tylko potwierdziło, że peleryna działa doskonale. Wkrótce udał się do lombardu, by ukraść cenne przedmioty. Przerażony właściciel, widząc unoszące się skarby, pomyślał, że to duch. Udany skok rozochocił złodzieja. Wkrótce trafił do domu najbogatszego bogacza i bezkarnie zaczął wynosić kosztowności. Gdy bogacz zobaczył chodzące skarby, chciał wzywać pomoc, ale dostał w twarz. Nasycony złotem mężczyzna nie był usatysfakcjonowany. Pragnął czegoś bardziej ekscytującego, więc udał się do domu najpiękniejszej kobiety w mieście.